Których zawodów A I na pewno nie zastąpi? Przedstawiam argumenty milionerów i kontrargumenty do ich wypowiedzi. Zostań do końca, żeby nie dać się oszukiwać. Twórca Microsoftu przedstawił ostatnio trzy zawody, których A I nie zastąpi. Programiści, biolodzy i eksperci do spraw energetyki to profesje, które ciężko zastąpić. Programistów, ponieważ ktoś musi rozwijać i utrzymywać samo A I. Biologów i ekspertów do spraw energetyki, bo ich dziedziny są zbyt skomplikowane dla A I i wymagają dużo kreatywności, a nie sztucznego powtarzania przez A I. Tylko że inni wielcy świata technologicznego, prezes Nvidia oraz prezes Anthropica, twierdzą zupełnie co innego. Według nich programiści zostaną zastąpieni w ciągu najbliższych lat, a zawodem przyszłości ma być rolnictwo. Znowu prezes OpenAI twierdzi, że pisarze to profesja, która nie zostanie zastąpiona. To kto ma rację? Oczywiście nie znamy przyszłości, warto jednak pochylić się nad relacjami tych bogaczy do tego, co mówią. Gates jest powiązany z Microsoftem, który jest powiązany z OpenAI. Mają więc z Altmanem wspólny interes. Nvidia to jedyny liczący się dostawca sprzętu do A I. Anthropic rozwija znowu model, który najlepszy jest w programowaniu. Mówiąc o zastępowaniu programistów, zarówno Anthropic, jak i Nvidia mogą mieć interes w zdobywaniu nowych inwestorów do ich produktów, bo to ich zadaniem będzie zastępować tych programistów, wysyłając jednocześnie miliony tajemnic mniejszych firm na serwery gigantów. OpenAI to wiodący dostawca A I ogólnego przeznaczenia, ale zatrudniają setki programistów do tworzenia unikalnego doświadczenia, jakim jest ChatGPT. W ChatGPT nie rozmawiamy bezpośrednio z modelem, tylko z bardzo skomplikowaną aplikacją, która pod spodem korzysta z modeli G P T. Wszyscy inni kopiują tylko to, co OpenAI wprowadza u siebie. Czy te wszystkie wypowiedzi mają więc głównie na celu napędzać inwestorów na akcje firm ich autorów? Nie możemy powiedzieć, że tak jest na pewno. Chcesz wiedzieć więcej? Obserwuj mnie po więcej wiedzy o A I.